Siema, tutaj Masa. Czas na drugą część sezonu. Zaczynamy od Mistrzostw Świata. Także start.
Dziś, proszę Państwa, czeka. Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
Znakomicie się wybił. O, bardzo daleki skok. Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej. Publi...
Do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
I ruszył. Dobrze wyszedł z progu? O, bardzo daleki skok. Skoczek właśnie zajął miejsce.
Oto tabela z rezultatami.
Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika. Znakomicie się wybił.
Co za skok, to jest nowy rekord skoczni!
No, dawno nie było.
Oto przed Państwem tabela z wynikami. O! Proszę Państwa, na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
I ruszył.
Doskonałe wyjście z progu.
Chwiejne lądowanie. Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
Dobrze wyszedł z progu? To dzisiaj jeden z najdalszych.
Oto tabela z rezultatami.
Wow.
Czas.
Teraz czas na następnego skoczka.
Przewaga olbrzymia.
Znakomicie się wybił. To dzisiaj jeden z najdalszych.
Oto przed Państwem tabela. Oto.
Publiczność.
No, Bula.
A na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
Bula wyprowadził.
Dobrze wyszedł z progu?
O, bardzo daleki skok. Na belce widzi... Publiczność. Widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy. Dobrze wyszedł z progu? O, bardzo daleki skok. Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Równy tysiąc. Dobra, cztery skoki, forma doskonała, Oberstdorf.
Na treningach, na rozbiegu, ma, na belkę wchodzi kolejny skoczek.
dwieście dwadzieścia pięć. Możliwe, że wiatr jest bardzo fajny.
Mocno wyszedł z progu.
O, bardzo daleki skok.
dwieście dwadzieścia jeden i pół.
Oto tabela z rezultatami. Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik. Wystartował. Doskonałe wyjście z progu.
O, bardzo daleki skok. Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
No.
Oto
Hochen. Zaskoczyłeś.
na trening, na trening. Ciekawe.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik. Znakomicie się wybił.
Perfekcyjnie wylądował.
Oglądają Państwo. Widzimy.
Teraz czas na następnego skoczka.
Znakomicie się wybił. To dzisiaj jeden z najdalszych skoków. A na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
Ale chyba minimalnie.
Publiczność.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
Znowu Hochen.
Willingen.
Mamy na...
Jest.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Odbił się od belki startowej. Dobrze wyszedł z progu? To dzisiaj jeden z naj...
Oto tabela z rezultatami. Skok. Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika. I rozpoczął skok. Doskonałe wyjście z progu.
O, bardzo daleki skok. Tak wygląda tabela. A oto
Na treningu mamy...
na belce startowej siedzi następny skoczek. Znakomicie się wybił. To dzisiaj jeden z naj...
Proszę Państwa, proszę, proszę, proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik. Doskonałe wyjście z progu.
O, bardzo daleki skok.
Ajajaj.
Zobaczmy.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
Zakopane.
Na belce widzi... A na rozbiegu... Oto jest... Widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy. Dobrze wyszedł z progu?
Fajny wiatr, fajny, fajny.
Proszę Państwa, czyżby pobił rekord? Tak jest!
Oto
Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii.
Fajnie wiało.
Na B. Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
mocno wyszedł z progu. Niepewne lądowanie.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Drugi. Coś ostatnio jakby kryzys był.
Rekord skoczni
Proszę Państwa,
Teraz
mamy.
na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
znakomicie się wybił. To dzisiaj jeden z najda... Oglądają Państwo wynik. Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
Doskonałe wyjście z progu.
To dzisiaj jeden z najdalszych.
Oto przed Państwem ta...
Witamy.
Proszę Państwa, czek...
Skoczek. Czas.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika. Mocno wyszedł z progu.
Do góry, do góry, do góry, do góry.
O, bardzo daleki skok! O, widzimy. Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
No teraz dałem.
Doskonałe wyjście z progu. Idealnie wylądował.
Na sygnał do rozpoczęcia.
Ło, panie. Tragedia. Kryształowa kula to będzie formalność. Po dobrym początku sezonu.
Proszę Państwa,
Na belce.
Prze... Proszę Państwa, na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy. Mocno wyszedł z progu.
Lądowanie z idealnym telemarkiem.
trzydziesty pierwszy.
O, publiczność. Czas na pie...
Bez historii.
Teraz o... Wi...
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
sto trzydzieści sześć i pół.
I ruszył.
Znakomicie się wybił. O, bardzo daleki skok.
Oto tabela. Sko...
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
Doskonałe wyjście z progu.
O, bardzo daleki skok.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Dużą...
O...
Kryształowa siła przyklepana.
Skocz.
Proszę.
Czas.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Dobrze wyszedł z progu? O, bardzo daleki.
Oto tabela z... Proszę, pa... Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik. Mocno wyszedł z progu.
Niesamowite, rekordowa odległość.
Oto przed Państwem tabela z wyniku.
Dobra, bez treningu.
Oto.
Czas na pierwszego skocza. Na belce sta... Oto wy... Czas.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
I ruszył. Znakomicie się wybił.
Ale odległość, proszę Państwa, to jest rekord. Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu. Do drugiej rundy awansuje trzydziestu najlepszych skoczków.
Czas na...
Do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
Dobrze wyszedł z progu?
Niepewne lądowanie. Proszę Państwa, popatrzmy na...
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
No, ładnie skakał.
Ciekawe, jaki sk...
Publiczność. Oto wyniki rundy. Czas.
Na rozbiegu widzimy następnego skoczka. Mała prędkość na początku.
Doskonałe wyjście z progu.
O, bardzo daleki skok!
Oto tabela z rezultatami pier... Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy. Mocno wyszedł z progu.
Niesamowite, rekordowa odległość!
Oto przed Państwem tabela z wynikami.
A oto zdobywcy.
Oto nazwiska zwycięzców.
Ile? Cztery konkursy turnieju i cztery rekordy? Już nie pamiętam. Forma. Pora zakończyć sezon jakimś rekordem życiowym.
Widzimy zawodnika. Oto wyniki rundy kwalifikacji.
dwieście czternaście.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
Mocno wyszedł z progu.
To dzisiaj jeden z najdalszych.
Oto tabela z
Na skok czeka kolejny zawodnik.
I rozpoczął skok. Doskonałe wyjście z progu.
To dzisiaj jeden z najdalszych.
Oto przed Państwem tabela z wy... Oto nas.
Dobra. Jeden skok. Nie zostawiamy przypadku. Ile tutaj kwalifikacja.
Mamy nadzieję, że obejrzymy da...
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
Też skoczymy. Więcej skoków na rekord.
Dobrze wyszedł z progu? O, bardzo daleki skok. Oto wynik. Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
Mocno wyszedł z progu.
O, bardzo daleki skok.
dwieście dwadzieścia pięć.
Oto tabela z rezultatami.
Czas. Publiczność liczy na tego skoczka.
Doskonałe wyjście z progu.
O, bardzo daleki skok!
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
I na drugim miejscu.
A teraz widzą Państwo końcową tabelę Pucharu Świata.
Zakończ sezon. Kalendarz na przyszły sezon trzydzieści osiem. Olimpiada. Dobra. Olimpiadę jeszcze skoczymy. A na ten moment podsumujemy. Indywidualne. dwieście trzydzieści trzy i pół. W zwycięstwach prawie dogoniliśmy. Podium nie. Nota wyraźnie. I rekordy skoczni. Tak, jeden, dwa, trzy, cztery, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, na dwanaście, trzynaście, czternaście rekordów. No ładnie idzie kariera, ładnie. Już myślałem, że zakończę po tym sezonie, ale jednak będę chciał zagrać olimpiadę. Tak więc trzymajcie się, na razie. Cześć.